Przed nami 617 odcinek serialu Akacjowa 38. Servando, Lolita i Casilda zabiegają o uwagę Don Segismunda. Teresa i Fernando chcą adoptować Tirsa. Susana czuwa przy chorym Simonie w szpitalu. Elena obiecuje Maurowi, że wszystko mu wyzna, jeśli ją ochroni. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 617 odcinku Akacjowej 38, co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa 38. Streszczenie 617 odcinka serialu Akacjowa 38. Servando, Lolita i Casilda usiłują wkupić się w łaski Don Segismunda. Chcą, by to im zapisał w spadku swoje mieszkanie. Teresa i Fernando oznajmiają Tirso, że chcą go adoptować, na co chłopiec z ochotą przystaje. Susana trwa na posterunku przy łóżku szpitalnym Simona. Wyznaje mu, że po śmierci męża została zgwałcona przez członka jej rodziny i musiała oddać synka do ochronki. Pablo orientuje się, że jego żona jest szantażowana. Elena obiecuje Maurowi, że wszystko mu wyzna, jeśli ochroni jej chorego ojca przed Ursulą i Kajetaną.